Kiedy ponad 15 lat temu powstała w ośrodku Brama Grodzka Teatr NN klasyczna makieta nieistniejącego miasta żydowskiego, makieta, która miała pokazywać skalę zniszczenia, jakie dotknęło to miasto, pokazywać, że w samym centrum tego miasta jest olbrzymia dziura i większość osób właściwie nie ma świadomości tego, że tutaj były ulice, synagogi, tętniło życie. Wtedy nawet do głowy mi jeszcze nie przyszło, że za kilka lat będziemy mogli, używając nowoczesnej technologii, budować już inną makietę w świecie wirtualnym.
Bardzo istotnym elementem, szczególnie jeżeli chodzi o zwizualizowanie tego, w jaki sposób Lublin wyglądał w XIV czy w XVI wieku, były materiały tekstowe. Chodziło przede wszystkim o to, żeby przeczytać jak najwięcej o historii Lublina, o jego przestrzeni, o poszczególnych budynkach, a następnie spróbować przenieść to do przestrzeni wirtualnej za pomocą modelowania 3D. To, aby dobrze zwizualizować miasto, to tak naprawdę zebrać materiały do tych poszczególnych małych części. One muszą być jak najbardziej dokładne, nawet jeżeli na modelu z różnych względów one z ogromną dokładnością oddane nie będą. Ośrodek Brama Grodzka Teatr NN informacje historyczne dotyczące dwudziestolecia międzywojennego gromadzi praktycznie od samego początku swojej działalności. Ogromny zbiór fotografii, który właśnie w przypadku modelu z lat 30. pozwolił nam na to, aby odtworzyć miasto rzeczywiście takim, jakim ono było w tamtym czasie.
Kino Apollo, obecnie Wyzwolenie.
Oczywiście można przeczytać bardzo wiele ciekawych książek na temat historii Lublina, tego jak to miasto wyglądało. Natomiast tak naprawdę, aby coś dobrze zrozumieć, to trzeba coś zobaczyć. I te makiety właśnie pozwalają nam na to, aby pokazać, jak to miasto wyglądało w przeszłości. Bo nie są to tylko modele dla samych modeli. W obiekty, najważniejsze obiekty na każdej z makiet zostały oznakowane markerami, które są aktywnymi linkami, które przekierowują nas do naszej bazy wiedzy. Czyli nie tylko spacerujemy po Lublinie, na przykład w XVI wieku, ale od razu możemy przeczytać historię nieistniejącego kościoła Świętego Michała, jakiejś kamienicy zlokalizowanej w obrębie rynku Bramy Krakowskiej czy Bramy Grodzkiej. Jest to bardzo ważne, ponieważ jest to też łączenie wiedzy, którą my też tutaj w ośrodku gromadzimy od wielu lat, staramy się ją popularyzować i też wydaje się, że taka wizualna forma tej właśnie popularyzacji bardzo sprzyja.
Ta makieta, historia tej makiety to jest też opowieść o pewnym marzeniu, które uległo materializacji. Oczywiście, jak każde marzenie, ono powoduje następne marzenia. I tym naszym następnym wielkim marzeniem jest budowa aplikacji do inteligentnego miasta, wykorzystującej w dużej mierze to doświadczenie zdobyte przy budowie wirtualnej makiety.
Warto dodać, że te makiety zostały w 100% stworzone w Lublinie, czyli wymodelowali je ludzie z Lublina, dane dostarczali ludzie z Lublina, także jest to taki projekt bardzo lokalny, a jednocześnie dzięki temu, że między innymi Google go promowało, stał się międzynarodowy. Wyjątkowość tego projektu polega na tym, że w odpowiednim czasie użyliśmy odpowiedniej technologii i korzystając z tych zasobów, które gromadzone są tutaj w Bramie Grodzkiej i z wiedzy naukowców, byliśmy w stanie opowiedzieć historię miasta, która trafiła do dziesiątek tysięcy osób na całym świecie.